Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i chciałbym was bardzo ciepło powitać w kolejnym odcinku z Kangurka Kao. Ta kangurka już tym razem w kosmicznego kangurka. Tak, bo przechodzimy do poziomów kosmicznych, więc co, nie przedłużając, lecimy w kosmos! Zobaczymy, co to nas kangurek heremaszowski tutaj zdziała ogarnie. Okej. Powiem wam tak. To się chyba rozbijało. Mhm. Powiem wam tak, że te poziomy już słabo pamiętam. A to dlatego, że tym dalej w las. No dzięki, Kao. Tym dalej w las, tym więcej drzew po prostu, tym kolejne poziomy były trudniejsze. <laughs> A jak były trudniejsze, to umówmy się, że nie widzieliście tego, co? <laughs> Zacznijmy jeszcze raz. <laughs> Tak, tylko skończę tutaj może swoją myśl, że tym trudniejsze poziomy, no to tym dłużej, nie wiem jak to wam powiedzieć, mniejszą ilość razy się do nich dochodziło. O, w ten sposób wam powiem. No, mniejszą ilość razy do nich dochodziłem i te to tutaj naprawdę już, no, może z kilka razy mi się udało. Dobra, oficjalnie nie umiem przeskakiwać przez te laserki. <laughs> Tak. Co jeszcze wam tutaj takiego ważnego chciałem powiedzieć? To, moi drodzy, że zdaję sobie sprawę. Nie. Nie, no dobra, nie będę drugi raz tego ładował. Dalej nie umiem. Że zdaję sobie sprawę z tego, że odcinków ostatnio było marnie, bym powiedział, jak na lekarstwo, ale to było związane z tym, że robiłem po prostu coś ważnego robiłem w moim życiu i po prostu no poświęcając się temu nie było zawsze dość dużo czasu, żeby właśnie nagrywać, albo nawet jak był, to nie było sił, ale już wam mogę z czystym sercem i sumieniem powiedzieć, że udało się, mam to za sobą i teraz z pełną parą, pełnym tutaj zaangażowaniem mogę wrócić właśnie do nagrywek. Tak, to tyle z ogłoszeń parafialnych, co chciałem tutaj wam nadmienić.
Tom, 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 tom. So. A więcej was tutaj zielona mama nie miała? No ja nie wiem, chodzą to rozplęgnione. Matka by się zajęła tymi dziećmi, a nie. No, o, łazi tutaj takie wyrywne. A ale wszystko na mojej głowie. <clears throat> Co mnie gryzie? Spadaj pan. Dobra, teraz tędy. O, Artuditu! Woli wyjaśnij, jeśli chodzi... Spadaj! Jeśli chodzi o gwiezdne... Może to za chwilę? Uff. W kwestii, jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny, widziałem trzy filmy. Tak, z tej tutaj sagi? Nie sagi? Trylogii? Pytanie, jak ja mam się tam dostać? Dobra, może tutaj będzie odpowiedź na moje pytanie. Widziałem czy tylko filmy z tej trylogii <laughs> i ledwo już ją pamiętam. Z trylogii, to nie jest w sumie trylogia, tylko cały zestaw. Jezus. Okropne są mamy. Okropna się robi ta gra. Jeśli chodzi o poziom trudności, naprawdę. Spadaj. Najlepiej... Miałem mówić, że najlepiej pójdziemy na wprost. No nie. No wszystko od nowa. O! Za 10. razem się udało. No. O. Słuchajcie się mnie. Kao, słuchajcie się mnie i nie próbuj kozaczyć. Bo ja swoje w tej grze przyszedłem. No, więc wiem lepiej.
To nie. Nie. Dobra, <laughs> się zaplątałem. Idź pan. O Boże, ja nie wiem, jak to będzie. Na dalszych poziomach. Nie, akurat jeśli jak dobrze pamiętam, to kosmiczne są wyjątkowo trudne. A później już jest lepiej. Takie, wiecie, takie złagodzenie sytuacji, złagodzenie nastrojów przed najgorszym. No. Taki klimat. Nie, chociaż ta ostatnia walka nie jest w sumie taka zła, jak pamiętam. Znaczy nie wiem jak na trudnym poziomie, bo jej nigdy na trudnym poziomie nie przechodziłem. Specjalnie na mnie czekałeś, dziodzie. Dobra, ja tu naprawdę zaczynam używać tych... A może się... O, dziękuję. No. Chodź, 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 bo zaraz to właśnie. <laughs> Tego chciałem uniknąć. Spróbujemy pójść tu, zobaczmy, co tu jest. Aha, też jakaś otwierajka. Podejrzewam, że jedna otwarła nam te lasery do bonusu, a druga otwarła przejście tutaj, tak. <clears throat> Otwierajka. Jak ja mam tam wrócić?
Nie przewidziałem tego, że będzie problem z wracaniem. No. Dzięki, gra. Ej, zaraz my tu umrzemy i będziemy musieli to od nowa zacząć. A miałem sobie nachomiczyć żyć. No, zapomniałem. No. Nie, myślę teraz, jak wrócić tam na górę. Ewidentnie się da tą platformą. Ale jak ja mam tam wrócić? Ha! Nie dorwałeś mnie. Opa. Opa, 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 opa. <gasps> Wiem. Nie tak. Tak. Okej, jesteśmy już po cięciu. Wchodzimy do bonusa. Nawet mi się nie chce komentować, co tu się działo, ale mam po prostu... Nie, nie, zdecydowanie trzeba... Trzeba nachomiczyć żyć, bo się nie da, bo się po prostu nie da. Nie!
Ja może nie będę już nic mówił do końca odcinka. <laughs> Nie no, to się mija też z celem. No, jak ja mam tą monetę złapać? Oni są myślący? Za przeproszeniem, ale już... No, uruchamiam się. No i zaraz tracę życie. Będziemy od nowa zaczynać. Nie. O. O. Dobra, czyli trzeba dobrze, dobrze stanąć. Moi drodzy. Dobrze, zrobimy jeszcze jedno podejście. Zrobimy podejście od nowa. Jak teraz nam się nie uda, to kończymy odcinek. A kończymy odcinek, bo już i tak jest wystarczająco długi, pomimo tego cięcia długiego. <laughs> Nie wierzę w to. Nic. Nie, ja naprawdę muszę ponabijać te życia, bo bez przynajmniej 10 żyć, to my tu nawet nie mamy czego szukać na tych poziomach. Więc to ludzkie pojęcie przechodzi. Ta i miało być fajnie, a wyszło jak zawsze. <laughs> Nie, że jestem zły trochę sam na siebie, bo wiem teraz, że zamiast, wiecie, gadać o jakichś głupotach i tak dalej, to teraz będę siedział wkurzony i obrażony. <laughs> Nie, nie przejmujcie się. <laughs> Nie jest źle, już trochę doświadczenia mamy na tym poziomie, więc <laughs> może nam się uda. Bądźmy dobrej myśli. O. Tak, ale już rozkminiłem. No chyba, nie wiem, czy widzieliście, czy nie. Rozkminiłem, jak tutaj wrócić <laughs> tymi skrzynkami na górze. No! <clears throat> Tak. Znowu. Panie, daj mi cierpliwość, bo jak na siłę, to się to źle skończy dla tej gry. Aha, no tak już mam. Nie, nie, nie. No chyba nie. Nie, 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 dość. Finito. To ja zrobiłem akurat specjalnie. Kończymy. Kończymy ten odcinek na dzisiaj. Niestety, przykro mi. Szkoda, że nie był za bardzo produktywny, nie zrobiliśmy żadnego <laughs> poziomu. Po raz pierwszy nam się w tej grze to zdarzyło. Trudno. Trudno, ale ja już nie mam, nie za bardzo teleponosi w tym momencie. No nic, przejdziemy sobie do następnym odcinku. Na pewno w następnym odcinku będzie lepiej, a to dlatego, że już na pewno sobie nachomiczę trochę tych żyć. No. A więc, moi drodzy, do zobaczenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko i na razie.